Witam. Dzisiaj kolejne zadanie z Cracking the Coding Interview. Dzisiejsze zadanie to e, palin, e, palindrom permutation, e, czyli e, na polski to by było e, permutację palindromów, coś takiego. Mamy stringa, mamy napisać funkcję, która sprawdza, czy z jak, jakakolwiek permutacja tego stringa daje nam palindrom. No i że palindrom to jest takie słowo, które się czyta tak samo od początku, jak i od końca. Yy, no dokładnie. I tutaj jeszcze... Mhm. No i to nie muszą być jakieś znane słowa ze słownika. I tu mamy przykład. Mamy tact, coa i odpowiedź jest true, ponieważ permutacja tych, czyli po prostu jakaś permutacja, czyli um, o, permutation jest y, wtedy, kiedy możemy te same, te same tutaj y, znaki dowolnie przestawiać. Że te znaki możemy dowolnie przestawiać i wtedy jest jakaś permutacja. No i jest taka, taka permutacja, która daje nam palindrom, bo z tych znaków żeśmy zbudowali, no przepraszam, z tych znaków żeśmy zbudowali takie, takie znaki, to, to jest palindrom, to jest T, A, C, O i C, A, T, czyli na dwóch obydwu, na tej, na tej stronie jest T, na tej na tej stronie jest A, na tej, na tej stronie jest C, no i po środku jest O. Czyli, yy, czyli z tej strony, z przodu i od tyłu się tak samo czyta. Tutaj jakby białe znaki są pomijane i wszystkie inne. A i tutaj jest jeszcze to też ważne, że tam jako nie napisali tego też może wprost, ale że w każdym razie no tylko wszystko jest małymi literami, więc tutaj jakby jest podane dużymi, ale jakby można przyjąć, że wszystko jest podane małymi, małymi literami. No i to jest inny też palindrom, że tu jest A, A, T, T i tu jest C w ogóle, bo tam źle przepisałem. C i O. Ok. Także jak to zrobić? No, ilość permutacji czegoś takiego, no to jest, może być bardzo dużo. To jest chyba, jeśli się nie mylę, silnia, n silnia, więc to jest coś okropnego. Więc trzeba to wymyślić jakoś, jakoś lepiej. Kluczem tutaj jest to, żeby zrozumieć, co to jest tutaj właśnie ten palindrom. To znaczy, że musi mieć parzystą ilość znaków po obu dwóch stronach, czyli parzystą, znaczy jak jest T, to po drugiej to też musi być T, czyli musi być parzysta ilość, oprócz jednego, czyli że jeśli ma, przypuśćmy, pomijamy tam białe znaki i inne też tam jakieś niealfabetyczne, Przypuśćmy, że ma nieparzystą długość, czyli to ma nieparzysta długość, no to wtedy może być tylko jeden nieparzysty znak. A te wszystkie inne mogą być, muszą być parzyste. Jeśli akurat ma parzystą długość, to wszystkie muszą być parzyste. I o to tu to chodzi, żeby to zauważyć. No i teraz nam się już znacznie upraszcza, że po prostu musimy policzyć w wyrazie wszystkie znaki, w stringu wszystkie nasze znaki i policzyć, czy są parzyste, czy nie. Jeśli nie parzyste, to policzyć, czy rzeczywiście tylko jeden znak nie jest nieparzysty, tylko wtedy, kiedy cała długość naszego stringu jest nieparzysta. A jeśli jest parzysta długość naszego stringu, no to muszą być wszystkie parzyste mm, znaki. No i dwojako do tego można podejść. Na początku przedstawię jakby najprostszy tutaj, który napisałem. Czyli używam mapy. Mam mapa nazwana tab, <laughs> no może tak nieszczęśliwie, w każdym razie mapa. Na początku to jest długość jest równa jeden lub zero, no to że jest trudno, bo co innego. W każdym razie map. I teraz mam inty i chary, czyli dla każdego znaku idę po kolei przez całego stringa i wkładam tutaj jakby tą, tą literkę do naszego, naszej mapy. No i w tym momencie zwiększam tego inta, czyli na przykład wiemy, jak jest literka A, no to w mapie A odszukuję i tam zwiększa o jeden, że A występuje raz. Jak tego jak nie ma jakiejś, to automatycznie tworzy i tutaj nie ma z tym problemu. Tylko tu mamy mało miejsca, zajmuje tylko te, które mamy literki, ale chodzi o to, że wyszukanie danej literki w mapie, no to jest logarytm n, bo tutaj idziemy po grafie. Także logarytm n i to nam daje. I teraz jeszcze razy tutaj for wszystkie znaki, no to daje nam całą złożoność obliczeniową n log n. No to jest dużo lepsze niż n silnia, ale będzie można coś lepszego wymyśleć, zaraz do tego dojdę. Także całość algorytmu jest n log n. No i jak mamy właśnie już sobie przy taką mapę, no to idziemy po kolei przez mapę. I te przez, no, po tabie sobie tutaj idziemy, czyli naszą mapę i patrzymy, czy wszystkie są nieparzyste. Jeśli są nieparzyste, jeśli są parzyste, no to idziemy dalej, idziemy dalej. Jeśli są nieparzyste, no to patrzymy, czy jest tylko raz, bo raz może być. No jak jest raz, to ok. No to tutaj wchodzi nam, że tutaj było już true, czyli już raz było. Za drugim razem już ona wejdzie, wejdzie nam już tutaj za drugim razem. Ale za pierwszym razem jeszcze nam nie wejdzie tutaj. Ustawię tylko na true, że już raz na raz nieparzystą. I jeszcze sprawdzi tutaj długość. Jeśli długość jest ym, parzysta, Przy, przy tym jak wszedł pierwszy raz na nieparzystą, no to od razu już wychodzi, mówi, że false, no bo jak jest długość parzysta, a on już znalazł jakąś nieparzystą, no na pewno jest false. Nie ma, nie może znaleźć takiego, takiej permutacji, żeby była palindromem. A jeśli długość jednak jest nieparzysta, no to potem patrzy tak długo, aż znowu nie znajdzie jakiegoś nieparzystego elementu, no i wtedy już na pewno też zwraca false. Jeśli to tylko przyjdzie, to przyjdzie true. No i to jest n, <coughs> to jest n log n, także w sumie jest n log n. I teraz tak, tutaj można jakby, no klasycznie, albo mamy, zajmujemy więcej pamięci, albo to przyspieszamy program. Tutaj akurat zajmujemy mniej pamięci, no i przy, mm, przyspieszamy też yy, troszeczkę, jakby wolniej wykonujemy ten program, bo możemy zrobić takie coś, że tutaj zamiast y, mapy możemy użyć na przykład tablicy z, z tymi, z tablicy i na przykład każdej literce odpo odpowiada jedną tablicy i tam określona. Przypuśćmy, że mamy właśnie tylko małe litery, więc mamy tylko od A do Z. No to y, jeśli mamy język angielski, to tam jest chyba dwadzieścia siedem pozycji, nie? dwadzieścia siedem znaków. No przy polskim to też trzeba było potem, ym, zależy jakie mamy te ym, ym, konwersje to się nazywa, y, czy mamy właśnie Latin, y, U T F osiem, czy jakie inne, inne tam właśnie sposoby czytania tych znaków. Ale przypuśćmy, że mamy ten angielski, no to w tym momencie mamy dwadzieścia siedem znaków, to mamy tablicę dwudziestosiedmioelementową i idziemy po prostu po, po tym stringu i za każdym razem inta zmieniamy na, właśnie tego, ten, tego chara, tego znaku zmieniamy na inta i, i wtedy w tej tablicy dwudziestosiedmioelementowej wstawiamy, jakby zwiększamy ten element. No i wtedy to wyszukiwania tego log n tutaj nie ma. Tylko jest tutaj stały czas, więc to ma n, więc w sumie można by wtedy to zmienić na od n, nie? Jakbyśmy wtedy to, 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 to tutaj zamienili. Dobrze, ale to może nie będę tego zamieniał, ponieważ jeszcze zupełnie inny sposób na rozwiązanie tego. Nadal to samo, czyli chcemy znaleźć właśnie tą parzyste, tutaj czy są znaki parzyste, można użyć bitów do tego. Tutaj właśnie palindrom, ta metoda z wyszukiwaniem bitów, czyli znowu mamy tego stringa. I tutaj właśnie już ym, zapisujemy, tak jak powiedziałem, to, że możemy zmienić, że odtąd dotąd. Bo tutaj na początku jest, że tak jak przedtem, że jeden znak lub zero, no to tutaj true. Ale jeśli mamy tutaj yy, no więcej znaków, no to w tym momencie jakby zapisujemy do tablicy, tylko że nie do tablicy, tylko do stringa. I po prostu każdego zmieniamy na inta. Czyli na tutaj każdy tutaj w element, jakby to nie jest tablica intów, tutaj będzie tylko tablica booli, no czyli tutaj jakby int. I teraz w tym momencie jak raz się pojawił, no to jest na jedynkę zrobione, jeśli jest się drugi raz pojawił, no to znowu jest zmienione na zero. Jak znowu się pojawił, no to ci wiadomo, że jak jest nieparzysta ilość razy się pojawił, no to będzie jedynka, jak będzie parzysta ilość razy się pojawił, no to będzie zero. Także tutaj to zapisujemy właśnie jakby zamiast tablicy do inta. To jest tak samo jakby szybkie jak w tym tablicy, ale po prostu dalsza część będzie lepsza. Także tutaj to nie jest lepsze, ale pokazuję, jak to właśnie tutaj zrobić, czyli właśnie od A bierzemy sobie skrajne wartości A do Z. No i idziemy po tablicy, cały, po, po naszym stringu i patrzymy wszystkie, wszystkie czary. Czary. Jeśli się mieści właśnie od znaku A do Z, czyli jest jakąś literą z zakresu A do Z małą, no to w tym momencie właśnie odejmujemy do tego i czyli wtedy jakby tutaj A to będzie u nas pierwsze miejsce w tablicy, no u nas akurat pierwsze miejsce w tym w incie i wiadomo Z to jest nam największe do dwudziestu siedmiu, tutaj jest int jest tam, a tu jest tu dwóch, więc powinno wszystko działać. No to int z tymi intami nie zawsze jest, ale tutaj tak akurat występuje, że jest. I teraz w tym momencie właśnie tutaj mam taką prostą makro, tutaj, które nam po prostu zamienia mi, czyli z jedynki robi na zero, a zero na jedynkę w danym miejscu. Czyli w danym miejscu w tym incie zmieni sobie te. No i to, co nam tu dalej po prostu pomaga, to jest to, że jest taka właściwość, że jak mamy takiego właśnie inta, gdzie jedna tylko będzie nieparzysta i odejmiemy od tego jedynkę, to dostaniemy takie coś. Teraz to, jak zrobimy to i to, czyli operator logiczny and, to da, da nam zero. Jeśli by była więcej niż jedynka, czyli na przykład tutaj jedynka albo jeszcze gdzieś jedynka, w jedynki w tym całym, no to tutaj nie da nam zera. Jest taka właściwość i można z niej skorzystać. Także tutaj patrzymy, czy właśnie, czy od tego odejmujemy jedynkę, czyli bit vector odejmujemy jedynkę i to robimy enda i to musi być równe zero. Jeśli nie jest zero, to znaczy, że naszym tych Nie ma jednego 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 nieparzystego. Czyli po prostu tutaj może być więcej nieparzystych lub, lub zero chyba nawet też. Bo jest zero minus jeden. No to też tutaj powinno nam przejść, bo to przeważnie i tak poza zakres tych dwudziestu sześciu. No nie do końca. W każdym razie, tu popatrzymy głównie, czy jest jeden, czy jest więcej niż jedna jedynka w całym tym incie. No i patrzymy, czy jeśli bicie zero, czy wszystkie były parzyste, no to też na pewno jest palindrom. No i wtedy właśnie to, jeśli to lub to zostało spełnione, to wyrzucamy true. W przeciwnym razie jest, wyrzucamy false. I, i, i tyle. Mm, tak. Jeszcze się tu zastanawiam, czy tutaj musimy też sprawdzać długość, bo tutaj nie, sp- nie sprawdzam długości. Mhm. Mamy całość, więc wiadomo, że tylko jeden raz jest. No to wtedy długość też jest. No nie musimy sprawdzać długości. A tu bym sprawdzał, czy no to może tu nie muszę sprawdzać. A, to po prostu mi przyspieszy działanie. Nie, nie, to ok. Tutaj nie muszę sprawdzać, tam po prostu to przyspieszy. Także widzicie, tą część sobie uprościliśmy do, do tego, do, przepraszam, tą, tą część myśmy sobie uprościli w tamtym drugim przykładzie do, do O od n. Chociaż tutaj też można do tego uprościć to, a to druga część w ogóle to mam akurat też ma O od n, a w tym naszym to w ogóle jest, jest stałe, czyli O od jeden, więc tutaj drugie lepsza. Więc no ogólnie yy, całość tego jest O od n, gdzie ta też teoretycznie może być yy, O od n, no ale ta wersja jest, jest szybsza na tych bitach, nie? Dobra, także jeszcze zostało nam tutaj właśnie do sprawdzenia. I teraz tak, to, to tutaj mamy parzystą ilość, czyli R raz, dwa R, trzy, cztery R, tu mam A dwa razy, T mam raz, dwa, raz, dwa i wszystko, wszystko mam tego. Tu jest taki sam string, tu string i tu string jest ten sam. Więc powinno nam mi zwrócić true.
True, dobra. I teraz dodamy jakieś tutaj jeszcze o na przykład. Bo to też true, bo tylko jedno jest jedno o, nie? No to powinno być ok. I teraz jeszcze dodamy jeszcze jedno nieparzyste, czyli są dwie nieparzyste, no to powinno obydwie nam zwrócić, że jest yy, źle, że nie ma takiego, że false nam powinno zwrócić. Tak, i obydwie nam metody zwróciły false, także wszystko działa. Dobra, także dzięki za, za uwagę. Yy, jeśli podobają Ci się ten, ten kanał, ten, ten film, to zapraszam do subskrypcji. Możesz zostawić lajka. Trzymaj się, na razie, cześć.